Unia Europejska stała się strasznym, groteskowym i przede wszystkim obrzydliwie zakłamanym tworem, gdzie wszystko, co wypełza z ust eurokratów, trzeba zawsze czytać na opak. Jak mówią, że idą lekarze i inżynierowie, czytaj, idą bandyci bez wykształcenia. Jak mówią, że Elon Musk zagraża demokracji i wolności słowa, czytaj, że pozwala na Xie każdemu wypowiadać się na dowolne tematy. Gdy mówią o sprawiedliwej transformacji energetycznej, czytaj, że zarobią giganci jak Siemens, oligarchowie jak Kulczyki, a zwykły człowiek zostanie okradziony. Gdy mówią, że prąd z wiatru jest najtańszy, czytaj, farmy wiatrowe stabilizowane elektrowniami gazowymi są najdroższe. I wreszcie, gdy mówią, że Unia da nam miliardy euro na krajowy plan odbudowy, czytaj, Unia pożyczy nam pieniądze na kompletne zdewastowanie naszej gospodarki oraz na zubożenie energetyczne mieszkańców najdroższym na świecie prądem z OZE. Przecież nie można tego nie rozumieć. Pani Kulczyk, jak zbuduje wiatraki, ma zagwarantowaną wysoką cenę odbioru od niej prądu, żeby jej się to zwróciło i na tym zarabiała. A co za tym idzie? Ty masz zagwarantowaną wysoką cenę kupna prądu. No chyba że państwo zabierze część twoich podatków i zapłaci część rachunków za prąd, jak to robił rząd PiS. Innymi słowy, dadzą nam taki tani prąd, jak ma w Anglii James Bond. Bo jak doskonale widać, Brytyjczycy pobudowali na potęgę farm wiatrowych na morzu. Dokładnie takich samych, jak będziemy teraz budować za pieniądze z KPO. I jaki mają efekt? No niemożliwe. Nie mają darmowego, ani nawet taniego prądu z wiatru. Tylko jeden z najdroższych na świecie. Albo weźmy Niemcy, naszego chorego psychicznie sąsiada zza Odry. Wyłączyli atom i zbudowali 10 razy więcej wiatraków niż ma teraz Polska. I co? Mają jedną z najwyższych cen energii na świecie. A ich gospodarka zwija się jak kebab robiony przez imigranta, który nie umył rąk po wizycie w kiblu. Ich kraj przez zieloną energię upada na własne życzenie. A u nas w rządzie są sami szaleńcy i zdrajcy, którzy robią nam to samo. Tylko że nas zniszczy to jeszcze szybciej i jeszcze mocniej. Po pierwsze, mamy w Polsce o wiele gorsze warunki do stawiania wiatraków niż Niemcy i Wielka Brytania. Po prostu mamy w skali roku o wiele słabszy wiatr, więc wiatraki u nas dadzą znacznie mniej prądu niż w Anglii i Niemczech, więc będzie jeszcze droższy niż tam. Po drugie, Brytyjczycy mają atom, a Niemcy za chwilę znów uruchomią Nord Stream i dostaną tani gaz od ich przyjaciela Putina, by mogli tanio stabilizować wiatraki elektrowniami gazowymi. My nie dość, że mając słabszy wiatr, zużyjemy o wiele więcej gazu do stabilizacji sieci, to jeszcze będziemy używać drogiego gazu z Norwegii czy też USA. I po trzecie, najważniejsze, gospodarki Niemiec i Wielkiej Brytanii są wielokrotnie większe od polskiej gospodarki, więc zadziała zasada: zanim gruby schudnie, to chudy zdechnie. Więc jeśli zielona energia zniszczyła gigantyczną, trzecią na świecie gospodarkę Niemiec, To nas OZE po prostu zmiecie z powierzchni ziemi. Poważnie, w takim wypadku lepiej było nie brać żadnego KPO i nie robić nic, niż wydawać to na rzeczy szkodliwe. KPO na wiatraki to tak jakby zdrowy facet wziął pożyczkę, przepił pieniądze i został z długiem i zniszczoną wątrobą. Dlaczego rządzą nami takie żałosne ludziki, którzy potrafią tylko lizać dupę Unii i na kolanach spełniać wszystkie ich żądania, a nie może nami rządzić ktoś taki jak Donald Trump, który zakazał tego sukinsyństwa, jakim są wiatraki. A u nas najpierw Morawiecki, wielki patriota, który bezobjawowo walczył z Zielonym Ładem przez 6 lat, zgadzając się na wszystko, co kazali w Unii. Co więcej, pełzał przed von der Leyen na kolanach, błagając o pieniądze z KPO. Zgadzał się na wszystko, na każdy ekologiczny szajs i każde ograniczenie polskiej suwerenności. A i tak nie dostał nic, co akurat w tym wypadku było szczęściem dla Polski. A teraz Tusk i Trzaskowski. Wcześniej planeta płonie, a teraz tak zwani racjonalni ludzie, nie zgadzający się na szaleństwa Zielonego Ładu, mówiący, że Europa poszła w tym za daleko. No i co? I wielkie gówno. Jedno wielkie wariatkowo, a raczej wiatrakowo. Odchodzimy od Zielonego Ładu, zamykając elektrownie węglowe i budując gigantyczne farmy wiatrowe na Bałtyku. Bardzo ciekawa strategia odchodzenia od Zielonego Ładu, trzeba przyznać. Jak można wydać choć złotówkę na wiatraki, skoro patrząc na mapę Europy jesteśmy atomowymi amiszami? Jesteśmy pierdolonymi atomowymi amiszami, zacofanymi o 50 lat, jeśli chodzi o energię atomową. Budujemy wiatraczki, nie mając podstaw energetyki w postaci atomu. Atom posiadają nawet malutkie kraje, jak Litwa czy Słowacja, a my mamy atomowe dziaderstwo, zacofanie i po prostu wstyd. Przecież my budujemy atom już dobre kilkadziesiąt lat. Spółki założone w celu budowy pierwszej polskiej elektrowni atomowej przeżarły już miliardy złotych za pierwszych 8 lat Platformy, potem za 8 lat PiSu i teraz znów za Platformy. I oni przez te dziesięciolecia nie to, że nie zaczęli budowy, nie to, że nie oczyścili jeszcze placu budowy. Oni dopiero co wymyślili, gdzie ma powstać ta elektrownia. I wiecie co? Wyskoczyli z terminem 2040, że wtedy ona ruszy. Czy tam są jacyś chorzy psychicznie debile? Przecież to jest sabotaż naszej energetyki. To jest po to, żeby ci, co stawiają wiatraki, zdążyli cię oskubać do gołej dupy. To trzeba normalnie zgłosić do Księgi Rekordów Guinnessa, jako najdłużej planowaną, nierozpoczętą budowę w historii świata, po tym gdy powstała już spółka za nią odpowiedzialna. I myślę, że drugi rekord. Najwięcej wydanych pieniędzy w historii świata na budowę, która nie powstała.
Ja mówię poważnie, niech ktoś zgłosi budowę pierwszej polskiej elektrowni atomowej do Księgi Rekordów Guinnessa. To powinno ośmieszyć i przyspieszyć ten projekt, jak stanie się pośmiewiskiem dla całego świata. I jak mam to sobie wyobrazić? Jak pracuje ta spółka Polskie Elektrownie Jądrowe? Co ci ludzie tam robią? Jakie świnie przeżerają tam nasze polskie pieniądze od 20 lat siedząc nad mapą i ledwo są w stanie wymyślić, gdzie ma być ten atom? Przecież to jest złodziejstwo i sabotaż. Przecież jak się wyczerpią złoża w Turowie i Bełchatowie, a nie będziemy mieli na to miejsce dwóch elektrowni atomowych, to nie obudzimy się z ręką w nocniku, tylko z twarzą w nocniku. Ja tego nie pojmuję. I Morawiecki, i Tusk przecież zostali wybrani, by działać dla dobra narodu i państwa polskiego. A tu jeden z drugim stawia wiatraki i to na kredyt, który będą spłacać przyszłe pokolenia. Siemens zarabia miliardy, ci co postawili te wiatraki zarabiają miliardy, bo mają gwarantowaną stawkę na odbiór energii o wiele wyższą niż cena prądu z węgla, za co zapłacimy my wszyscy i polskie firmy. A za 20 lat czy więcej, jak nasze dzieci jakimś cudem spłacą to KPO, to będą musiały wydać kolejne miliardy na usuwanie i utylizację tego wiatrakowego złomu. Podczas gdybyśmy zbudowali za te pieniądze atom, to nie dość, że mielibyśmy tani prąd, to nasze dzieci i wnuki mogłyby jeszcze z niego korzystać bez przerwy. Ja się pytam, gdzie są ekolodzy? Przecież żeby postawić jeden wiatrak, trzeba wykarczować ogromną powierzchnię lasu, bo oprócz miejsca, gdzie stanie, trzeba wykarczować jeszcze drogę dojazdową. Trzeba przez las poprowadzić kable. 2,5 tysiąca wiatraków w lasach to będzie masakra przyrody. Nie dość, że wycięte zostaną tysiące hektarów drzew, a piękne polskie krajobrazy zostaną totalnie zdewastowane, to jeszcze każdy z tych wiatraków będzie maszyną do mielenia leśnych ptaków. Gdzie protesty obrońców puszczy, którzy tak płakali przez 8 lat, że PiS karczuje lasy? Gdzie są ci ekolodzy, co przykuwali się do drzew, gdy PiS chciał wyciąć kornika? Powiem wam gdzie. W niemieckiej dupie. Bo u nas większość ekologicznych fundacji to po prostu niemiecka agentura, więc nie będą przeszkadzać podczas stawiania niemieckich wiatraków. Przecież każdy lewak kochający lasy i ptaszki powinien protestować przeciwko wiatrakom i wspierać atom. Każdy, nawet najbardziej zwyrodniały antyludzki lewak, dla którego człowiek jest szkodnikiem planety, a życie małego pieska czy kotka jest ważniejsze od życia ludzkiego dziecka, tym bardziej powinien być przeciwko wiatrakom i wspierać atom. Bo jak wybuchł Czarnobyl, to przecież ludzie uciekli z terenów wokół elektrowni i odrodził się tam las pełen zwierząt i wróciły tam gatunki niewidziane od dziesięcioleci. I co najśmieszniejsze, żyją sobie tam w najlepsze. Więc każdy, naprawdę każdy od lewej do prawej powinien wspierać atom.
Ale co zrobić, jak Scholz może rozkazywać Tuskowi i mówi o tym publicznie, gdy ogląda go pół Niemiec? Rozkazał Tuskowi przyjmować imigrantów z Niemiec, to pewnie kazał też stawiać tu niemieckie wiatraki. Podczas gdy każdy, dosłownie każdy grosz powinien być natychmiast wydany na budowę atomu. Chiny stawiają średnio jedną elektrownię od początku do końca w 7 lat. Więc jak ja bym był premierem, to natychmiast dzwonię do Xi Jinpinga, czy są w stanie postawić w Polsce elektrownię w 7 lat. Ile dadzą nam na to kredytu i jaka zniżka, jak zaczniemy budować od razu 3. Potem dzwonię do Trumpa, do Korei Południowej i do Macrona i mówię, co zaproponowali Chińczycy i czy mogą to jakoś przebić, ewentualnie zrobić droższą, ale lepszą. I zaczynamy budować tak szybko, jak tylko się da. Budować nawet na kredyt. Lepiej spłacać kredyty za elektrownię, niż płacić za dwutlenek węgla jakimś europejskim sukinsynom i złodziejom. Atom jest nam niezbędny. Rozwój sztucznej inteligencji i ogólna cyfryzacja świata, a także coraz lepsze i tańsze chińskie samochody elektryczne, nówki już za 20 tysięcy złotych, wymuszą w następnym dziesięcioleciu wzrost zapotrzebowania na energię o co najmniej 50%. I albo będziemy mieli wtedy energię, albo się zesramy i staniemy się trzecim światem. Dlatego każda złotówka, absolutnie każda, musi być przekazana na budowę atomu. Ja po prostu nie mogę na to patrzeć i się nie zagotować, jak widzę, co się dzieje na świecie. Jak Microsoft kupuje elektrownie atomowe na własne potrzeby. Jak USA planuje kopać, wiercić i budować atom na potęgę. Chiny budują kilka elektrowni atomowych rocznie, a my stawiamy wiatraczki, których Trump już zakazał w USA. Nie mogę patrzeć, jak marnujemy pieniądze na wsparcie LGBT, na jakieś fundacyjki, na rozdawanie zasiłków niepracującym Ukraińcom, na budowę jakichś zjebanych ośrodków dla imigrantów w każdym większym mieście, na kible po 650 tysięcy i inne strefy relaksu. Nawet Jaś Kapela dostaje twoje pieniądze za pisanie wierszyków o aborcji. Takie rzeczy trzeba jak Elon Musk w USA obciąć do zera i wszystko, ale to wszystko wydać na atom i inną mądrą energetykę, taką jak na przykład biogazownię. Mogliśmy budować geotermię i inne stabilne, ekologiczne źródła energii. To nasi politycy potrafią budować tylko najmniej stabilne i najbardziej zjebane, niszczące piękny polski krajobraz wiatraki. Na szczęście USA się obudziło i odrzuciło ten cyrk. I przez to również w Polsce i Europie coraz więcej ludzi się budzi i wszystko, co związane z ekologią w internecie, tak jak kilka lat temu było odbierane pozytywnie, tak teraz większość ludzi już wie, że to po prostu złodziejstwo i każdy artykuł o ociepleniu klimatu, wiatrakach i innych gównach zbiera już praktycznie zawsze dislike'i albo zostaje po prostu wyśmiany.
Więc radzę, panie Tusk, przejrzeć sobie nastroje i podejście społeczeństwa do Zielonego Ładu i do imigrantów i przestać tylko bredzić o tym, że od tego odchodzimy, bo to wam nic nie da, bo tak się składa, że rachunki przychodzą ludziom do zapłacenia co miesiąc. I nawet największy debil widzi, ile kosztuje zielona energia, a tym bardziej każdy czuje to w portfelu. Ja wiem, że wy politycy z waszymi pensjami, dietami i darmowymi mieszkaniami jesteście oderwani od rzeczywistości, ale rzeczywistość nie jest oderwana od was. I jeśli te rachunki dalej będą rosnąć, a do tego zalejecie Polskę imigrantami, to się obudzicie z ręką w nocniku i oby w więziennym nocniku. I to nie za jakieś brednie jak wozy strażackie Ziobry. Tylko ja tu widzę przestępstwa, z których co najmniej jedno jest zagrożone dożywociem. Pierwsze to działanie na niekorzyść państwa polskiego. A wszystko, co związane z Zielonym Ładem, to oczywiste działanie na niekorzyść państwa polskiego i jego obywateli. A drugie przestępstwo to sprowadzenie rozmaitego zagrożenia, w tym życia i zdrowia, na obywateli Polski, czym oczywiście będzie relokacja tu imigrantów. Oczywiście tak by było w państwie, w którym polityków obowiązywałoby jakieś prawo i jakaś odpowiedzialność za swoje czyny. Oczywiście Polska takim państwem nie jest. Tutaj chyba jedyna kara, jaka może spotkać polityków, to jak już ludzie zostaną doprowadzeni do ostateczności Zielonym Ładem i zrobią tu małą rewolucję francuską. Nie mówię, żeby wszystkich od razu pod gilotynę, ale mam nadzieję, że dożyje jakiejś rewolucji, która wywróci ten układ okrągłego stołu i wreszcie dojdzie do władzy jakiś polski Donald Trump, czego wam i Polsce życzę. Dzięki za uwagę. Proszę o subskrypcję i o udostępnianie. To jest najważniejsze. A jeśli ktoś chce, to może wesprzeć moją pracę jakąś wolną złotówką, bo nie zarabiam na reklamach i każde wsparcie się przyda. Linki na profilu i pod filmem. Bardzo dziękuję.